Sprawa wygląda na skomplikowaną. Miasto chce przedłużyć drogę aż do Emilii i budowanej trasy S14, a mieszkańcy osiedla twierdzą, że nie da się tego zrobić w zaproponowanej formie. Projekt drogi zakłada stworzenie sześciopasmowej ulicy w najbliższym sąsiedztwie bloków mieszkalnych. Lokatorzy chcą zmienić przebieg trasy, znaleźli wsparcie wśród niektórych radnych.
To jest oczywiście gra o duże pieniądze, mówimy o inwestycji wartej pół miliarda złotych, więc kwota jest absolutnie niebagatelna. Natomiast dyskutujemy o przedłużeniu drogi o bardzo dużych wymiarach, 2 razy po 3 pasy drogi, a więc 6 pasów ruchu.
Kłopot w tym, że przebieg drogi powstał na papierze według planów sprzed wielu lat, bez uwzględnienia obecnego stanu zabudowy. To kolejny raz, gdy w planowaniu miejskich inwestycji przeszkadza brak planu zagospodarowania przestrzennego.
Ten problem powinien być jak najszybciej uporządkowany, chociażby ze względu na to, że miasto, które się wyludnia, zależy nam na to, żeby mieszkańców przybywało. Jeżeli chcemy zachęcić do zamieszkania w naszym mieście nowe osoby, musimy im coś zaproponować. Tym jest między innymi możliwość zakupu działki bez groźby wyburzenia domu pod później przebiegającą drogę. Plan należy rozwiązać jak najszybciej.
Zanosi się na długą debatę w Radzie Miejskiej nad przebiegiem nowej drogi, bo w komisji pojawił się dopiero wstępny projekt uchwały w tej sprawie. Ale ważne jest, że mieszkańcy Radogoszcza nie chcą przekreślać zamiaru udrożnienia ruchu tranzytowego. Mają zamiar pokazać radnym kilka swoich wariantów przebiegu trasy.